Czy wiesz, że możesz mieć ubezpieczenie na leczenie od poważnych chorób za granicą? A dlaczego to jest takie wartościowe? Ponieważ w Polsce jednej trzeciej leków dopuszczonych w Unii Europejskiej przy leczeniu onkologicznym w ogóle się nie stosuje, a drugą trzecią leków stosuje się z dużymi ograniczeniami. To ubezpieczenie dotyczy poważnych zachorowań w czterech kategoriach. Po pierwsze, są to wszystkie choroby onkologiczne, zarówno w stadium złośliwym, jak i w stadium wczesnym. Po drugie, są to choroby, operacje kardiologiczne, takie jak założenie, wymiana, naprawa zastawek oraz bypassy, operacje neurochirurgiczne oraz przeszczepy zarówno organów, jak i szpiku kostnego. Co więcej, od końca zeszłego roku doszła również medycyna precyzyjna i badania genetyczne pacjenta i jego rodziny, aby dobrać odpowiedni lek pod konkretny typ choroby. Dlaczego to jeszcze takie ważne? Dlatego, że jeśli ktoś z naszych bliskich choruje, czy chorujemy my sami, to potem szukamy wszelkich możliwych sposobów na ratowanie człowieka. I wiele z tych sposobów jest dostępnych za granicą, nie jest dostępnych w Polsce, ale to leczenie jest bardzo drogie. I jedyne, co nam zostaje, to zbiórki publiczne na leki, na leczenie za granicą. I żeby nie musieć tego robić, żeby móc spać spokojnie, warto wykupić sobie takie ubezpieczenie. To ubezpieczenie oferuje kilka polskich największych firm ubezpieczeniowych, przy czym mają różne zakresy. Ubezpieczenie to wcale nie jest tak drogie, jak mogłoby się wydawać. Ubezpieczenie to jest do kwoty dwa miliony euro. To znaczy, że operacje do tej kwoty mogą być wykonane i w jednej z firm ubezpieczeniowych najdroższe leczenie, jakie dotąd miało miejsce, kosztowało siedemset tysięcy euro i był to rak jelita grubego, więc jak widać, kwota dwa miliony euro jest z dużym zapasem i na górkę. Oczywiście, żeby przystąpić do tego ubezpieczenia, trzeba być zdrowym. W ubezpieczeniach nie jest akceptowalne, że idziemy się ubezpieczyć, jak już jesteśmy chorzy. Nie, musimy być zdrowi. Ubezpieczyć można zarówno dzieci, jak i dorosłych i wiek wstępu najpóźniejszy do tego ubezpieczenia to sześćdziesiąt cztery lata. Ja ubezpieczyłam siebie i całą swoją rodzinę i bardzo zachęcam do rozważenia, czy chciałbyś w taki sposób zabezpieczyć siebie i swoich bliskich, bo moim zdaniem jest to najlepsze ubezpieczenie, jakie w tej chwili jest dostępne na rynku, jeśli chodzi o ochronę zdrowia. Jeśli Cię zaciekawiłam, napisz, zadzwoń, chętnie odpowiem na wszystkie pytania.